Witam was w moim let's playu z gry GTA San Andreas i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Tak, powiem wam, że szczerze nie pamiętam. Aha, ostatnim razem z Dominiką nagrywałem. Miesiąc temu. Ponad chyba nawet. No i co, no będziemy wracamy do przygody z CJ-em. Co my tam mamy? Aha, mamy tych OG Loc jest i to C, czyli Crash. Czyli to są ci policjanci. Tak sobie myślę.
Hey, homie.
Czekajcie, sprawdzę sobie na mapie, czy coś nowego nam się tam nie... Jak jest legenda? Legend? O, dobra. Czy nam się coś nowego w sumie nie aktywowało? Siłownia? Chociaż wiecie co, możemy sobie pójść do siłowni, co nam szkodzi. Wiem, że mogę pojechać samochodem, ale wiecie, nam się zwiększy ten wytrzymałość tutaj w tych statystykach wszystkich i to się wszystko ładnie nam przyda. No. Jest dzisiaj, no dzień po nagrywaniu Silent Hilla, godzina 14:07, 14:02, przepraszam, 21 czerwca, czerwiec, czerwca, cokolwiek. Whatever. Dobra. No i no to mówię, teraz sobie pójdziemy na tą siłownię, może sobie jakieś ciuchy kupimy, nie wiem, zobaczę w sumie. No bo niestety tak, w ogóle jak ja się garbię. Okropnie. W ogóle tak no, teraz tak na dobrej sprawie cały czas jesteśmy na początku gry i no jest tylko jeden dostępny sklep z ciuchami. Potem będzie ich zdecydowanie więcej, no chyba około 10. Coś takiego. No i każdy na pewno ma masę ciuchów, także można będzie sobie wybierać. Chyba że ostatnim razem ubierałem, jak z Dominiką grałem. A chyba tak, chyba ostatnim razem ubierałem. Dobra, to nie muszę. W sumie także tak dużo kasy nie ma, więc... A tą siłownię sobie pójdziemy, żeby wiecie komuś... Jak se przepakujemy, to żeby komuś przywalić porządnie. No w tej grze akurat to jest, no, jak to się nazywa? No tutaj na przykład siła, no ma jakieś tam znaczenie, tak, w tej grze. Wiecie, jeżeli chodzi w przełożeniu na uderzenia na przykład, tak? Dobra. No to sobie podnosimy. Znowu Shift i Control, tak? Czekajcie, bo to jest po prostu... No dupa. No, jeden jest, dobra. No kurde, nie wiesz jakie to jest... Naprawdę wiecie jakie to jest... Czekajcie, dobra. Dobra, jest dwa. Może słyszycie nawet jak napieprzam w tą klawiaturę. Dobra, jest trzy. Ja się sam kurde namęczę przy tym. No, cholera jasna. Czekajcie. No tak blisko 4 było.
Oh, I love that song.
Ach.
I love
No dawaj CJ do cholery. Nie wytrzymam, czekajcie. Raz, dwa, trzy. No. No nie wierzę.
the master
Jeszcze raz. Ja się nie poddam. Cholera jasna, się nie poddam.
about all these burglaries around Los Santos.
And everything. And I just like to let y'all know I think
No! Udało się! <laughs> Jeszcze raz.
women's hearts, minds, virginity, that kind of thing.
Dobra, nie, zrobimy do 6 powtórzeń.
Read about it in my book.
Dobra. Do 10, dobra.
On the Master Sound.
To jest naprawdę, wiecie co już... Ja wiem, że on się w sumie bardziej męczy, ale no... Jest to też cholernie irytujące. Dobra. No widzę... <coughs> Sorry. <coughs> Jeszcze czasem mam ten kaszel. <coughs> Widzę, ja z niego tam żadnego pakera nie będę robił, bo to jest bez sensu, bo potem będzie biegał jak taki pudzian, cholera. I sobie od razu jeszcze skoczymy na rowerek, żeby trochę nam wytrzymałość skoczyła. Na poziom numer 7. Oczywiście tutaj już samym shiftem to już będzie szybciej. No i sobie będziemy jeździć. W ogóle no... Ta siłownia jest tak trochę... Zawsze takie odczuwałem, o tłuszcz nam jeszcze spada. Uważam, że ta siłownia jest taka trochę, no, pusta tutaj, no bo mimo tego, że tutaj jest kilku tych gości, no to jednak jakoś tak pusto jest. Te ściany jakieś takie dziwne. Następne będą zdecydowanie, znaczy następne, w przyszłości jak będziemy szli do jakiejś tam siłowni w tej grze, no to zobaczycie, że one są zdecydowanie lepiej wykonane. O, wytrzymałość nam wzrosła, tak jak mówię, wytrzymałość jest związana z tym, jak na przykład długo możemy biec sprintem, tak dobrze mówię, biec sprintem. Dobra.
Use your jab to get the range.
Cicho. No to, aha, w ogóle też jest taka ciekawostka, że nie we wszystkich budynkach w środku możemy sobie właśnie sprintem biegać. Nie wiem, czemu tak jest, no ale no. Dobra. To sobie jedziemy teraz zapisać i weźmiemy się za misję dla OG Loca. Chyba dla OG Loca. No cholera!
Hey, what's the hold up?
Ty mi się wpieprzasz, gnojku. Teraz mi się przypomniał Klocuch i GTA San Andreas, tak. <laughs> Nie, no po prostu rozwala mnie ten gościu. Nie wiem, czy wam mówiłem, żeby zapamiętać ten dom. Jeżeli wam nie mówiłem, to teraz wam mówię, zapamiętajcie ten dom. Takie małe coś. Zobaczycie zresztą. Jump. No chyba, że ktoś grał w tą część, no to wie, o co chodzi, tak? Dobra. Chyba nie ma tego. Jak on tam miał? Jak on się nazywał? Smoke? Nie. Nie, Big Smoke? Nie. No nie pamiętam, jak ten gnojek się nazywał. Głupi był.
Rider, o, tak. Go chyba nie ma, bo samochodu. Bo też nie ma właśnie samochodu na podjeździe. Dobra. Zapiszę. O, jeszcze mam zapis z lutego, nie wierzę, kurde, z marca. Jak ja często tą grę nagrywam, dobra. Dobra, to wiecie co, sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Wracam. Wszystko ładnie się nagrywa, także kontynuujemy. <laughs> Odsłuchałem sobie nagranie w tym momencie, w którym, że tak powiem, siłowałem się z tą sztangą i to co najmniej <laughs> jednoznacznie brzmi, więc... No, tyle chciałbym <laughs> powiedzieć. Dobra. Widać, że się nocka zbliża. No to sobie idziemy do garażu. To się ten dźwięk jak w tą klawiaturę, tak? Napieprzałem. <laughs> Dobra. Radio jest wyłączone. Tahoma. O, Tahoma jest taka czcionka chyba. Tak coś mi się zdaje. Wiecie, jak jest Arial i coś tam, coś tam. Dobra. OG Loc czy Crash najpierw? Chyba OG Loc. Nie, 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 nie. Swoich nie chcę przejeżdżać, bo już chciałem ich przejechać, ale mówię, patrzę, zieloni to moi, to nie. Czekajcie, tych fioletowych kretynów będzie trzeba gdzieś tutaj przejechać, jak się pojawią. Hello! Ho, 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 my Murray darling. Dobra. No i gdzie teraz idziemy? Jedziemy, przepraszam. Gdzie to jest daleko w sumie, czy nie? A, już wiem, to on tam przy tym hamburgerze, znaczy przy tym nie hamburgerze, tylko przy tym fast foodzie pracował, właściwie wy. Cholera, nie zauważyłem.
You don't have to apologize for that shit.
No właśnie, nie wiem, czy zauważyliście, ale czasem się CJ sam odzywa. Znaczy jak na przykład właśnie potrącę kogoś, czy to, no patrz, to nie udało mi się, nie. Sorry, muszę wrócić ich dobić. Nie pozwolę żyć tym gnojom. 3, 4. Bardzo dobrze. Giń, cholero zasrany, nie pozwolę ci żyć na moim terytorium. Giń. O, kasę zostawili. Fajnie. Won od mojej kasy. Won od mojej kasy, bo was zastrzelę.
That's going in my retirement fund.
No, dobra. No to lecimy sobie dalej. Właściwie to jedziemy. Cholera, nie chciałem w policję walnąć, zaraz będzie mnie ścigało to posrańcze gówno. No. Dobra. Może mnie zgubią, może. <clears throat> Albo ja ich. O, domek do wykupienia, jeszcze pewnie nie stać nas, tak? No niestety jeszcze nie. Pewnie około 10 tysięcy kosztuje. Bo to tak zawsze jest. Dobra. No proszę, żebym nie musiał czekać. Proszę, proszę, proszę. O, dobra. Na menadżerskim szczeblu.
Hey, excuse me. Local Here?
Ty ich kapelusze mnie rozwalają.
What? You weren't friends with them?
Loc, is he available for communication?
Who? Loc.
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
Nie ma tak szybki awans, nie?
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
<laughs> Jaki awans? Nie wierzę. <laughs> No ale czegoś trzeba zacząć, nie?
Hey, what up, Loc?
CJ, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Happy?
Mój klocek, nie? Ja to tylko z kupą kojarzę.
Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside.
Jest autystą, on jest autystą.
Man, I can't get a deal for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covering my style for real.
Heavy? Man, he 5'3".
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, I'm communicator, and nobody can even hear my message.
On jest autystą.
He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the town, a sad clown. <laughs>
All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Kill him?
Well, I ain't mean data. Listen, he gonna be attending some award ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
Chyba kojarzę tą misję, ale teraz nie jestem pewien. Tak, ja ją bardzo lubię, tak. W ogóle ty... Tak. W ogóle cały czas mnie wkurza to, że pracujemy dla jakiegoś debila, który naprawdę w ogóle sobie w niczym nie poradza, sam sobie nie radzi.
Go on, fool, out.
No i kurde, no nic z tego na dobrą sprawę nie mamy, tak? To jest takie głupie w tych zadaniach dla OG Local. Takie jest moje zdanie przynajmniej.
What's your problem, homie?
Kurde, czy ja się nauczę kiedyś jeździć w tej grze? Chyba nie. Dobra. Nigdy, przenigdy nie wsiadajcie ze mną do samochodu, jak kiedyś będę miał własne prawo jazdy. Nigdy, bo zginiecie. Dobra. No chyba, że jest jakaś tam różnica między jeżdżeniem normalnym, a jeżdżeniem w grach. Ale mi się zdaje, że jakaś wielka nie jest. Telefon? Ansa. Jak to mówi nasza pani od Angola. Ansa. No cholera, przecież miałeś odebrać ten telefon, czopie, no.
You put that on the hood, homie.
You didn't answer the phone. Coś tam. Albo you didn't answer the question. No i po prostu rozwala Wojtek. No kurde, nie tutaj jechał.
No, stój! Cholera jasna. Szybciej, bo trzeba to dosyć szybko <laughs> zrobić, bez skojarzeń oczywiście. No cholera!
Shit thing.
W ogóle jest bardzo ładny czarny ten samochód. Uszkodź wóz. Pyk!
Hey, what the fuck are you playing at?
Jeszcze osrańcu, won! Będziesz do mnie strzelał.
I'm easy.
Wóz jest uszkodzony, jedź go naprawić. Dobra, musimy go naprawić. Jak widzicie, pojawiło nam się tam na tym radarze Pay and Spray. Coś to znane, to jest chyba znane od pierwszej części GTA. W sumie pierwszą część GTA to ja tylko pograłem pół godziny, bo nie wiedziałem w ogóle, do czego tam się na dobrą sprawę zabrać, tak na serio, no. Zresztą chodzi o to, że grafika jest straszna, ale przede wszystkim chodzi o to, że jest z góry. No sorry, ale już w tamtym roku, co wyszło GTA 1, no to już były gry w 3D, więc ja nie rozumiem, czemu im się nie chciało tego zrobić. Mogła być gorsza grafika, ale no kurde, w 3D chociaż. Dobra. Gdzie jest to Pay and Spray? Dobra.
Driving, mamacitas.
Cholera. No i oczywiście jak już przemalujemy ten wóz, to logiczne jest też, że nie będziemy mogli już go uszkodzić, tak? Chyba że będzie nam się bardzo chciało wracać potem i go naprawiać znowu. Gdzie jest to Paint Spray? Tutaj? Tutaj. Dobra, tutaj. <clears throat> Chyba teraz nie zapłacimy, czy zapłacimy? No nie zapłacimy, dupa. Nie lubię płacić. Jedź spotkać się z innymi kierowcami przed 10 wieczorem, nie zniszcz wozu. No przed 10 wieczorem spokojnie zdążę. No wiem, mogę zniszczyć wozu. Cholera. <laughs> Trzeba ostrożnie. Też w moim wypadku to jest, wiecie, prawie niemożliwe. Dobra. Dzisiaj na obiad miałem frytki. Nie jestem znowu głodny. Fryzjer. Takiego chyba jeszcze nie byliśmy, więc chyba będzie warto zapamiętać. Można w ogóle zaznaczać na mapie coś? Kursory, przewijanie, zbliżanie, podgląd, cel, spacja. Nie, nie można. Szkoda, że takich pinesek nie ma.
You hit me, buster.
No jeszcze osrańcu, głupi!
I'ma hit you back.
Kurde, no i muszę się teraz wracać i płacić podwójnie, a jak kurde nie zdążę, to chyba szału dostanę. Widzieliście, że tym razem tego ja nie zrobiłem, tylko ten gnój. Kurde. Się wkurzę na serio. Dobra. Jeszcze raz. Przeżyjmy to jeszcze raz. <clears throat> Dobra. No co, może jeszcze we mnie wjedziesz, co?
Powiem wam, że mi się przypomniała jakaś bardzo stara gra z dzieciństwa. Czy z dzieciństwa, no ile miałem? 7-8 lat? Nie, 9, sorry. 9-10 jakoś, tak?
You know what I did to get this ride, homie?
No nie wierzę, no! No co za głupie, no. <laughs> Kurde. Nie przypomniała mi się taka gra, chociaż ja bardzo nie lubię wyścigów w grach. Wiecie o tym bardzo dobrze. No to jednak mi się przypomniała taka jedna, która sterowała się takimi zabawkami, samochodzikami. Proszę, żeby to nic nie było! Ja nie zaliczę tej misji, widzę, bo nie zdążę po prostu tam dojechać. No i tam było właśnie tak, można było czasem robić takie, wiecie, fajne jakieś tam przewroty, coś tam. Fajna była ogólnie. Chociaż ja nienawidzę wyścigów, to ona akurat była fajna. Ja też sobie kiedyś obrałem taką taktykę i zawsze dzięki temu pierwsze miejsce zdobywałem, że no były takie, wiecie, dopalacze, tak? W sensie że szybciej się jeździ, tak? No i wiadomo, tam przeciwnicy sterowani przez komputer zawsze je na początku zużywali. No to ja wyczaiłem taką taktykę, że to na samym końcu wyścigów zużywać. Dzięki temu potem za każdym razem na pierwszym miejscu wygrywałem. No, prosto. Bardzo proste i fajne. Nie pamiętam, jak ta gra się nazywa, ja już jej nie mam, miałem ją oryginalną. Żałuję, że już jej nie mam, bo może bym z niej let's playa nagrał. A co? No chyba was osrało, kto do mnie strzelał? W taki sam samochód zaparkować. W taki sam sposób. Ale co to za gnój do mnie strzela? No kurde, to i... No, dobra. No i no zresztą zaraz zobaczycie, co będzie trzeba dalej zrobić. Bardzo fajna jest ta misja.
Come on, we need to go and pick up the bus.
Pick up the bus! Dobra. No. W ogóle bardzo fajnie jest tutaj to zrobione.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Tak, bardzo.
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Bardzo.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show.
Jaki głos w ogóle on ma.
Stick close and let's roll.
No. I nasza